Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Kreatywny. Mam nadzieję, że mnie zasubskrybujecie, zostawicie łapkę w górę oraz udostępnicie ten film znajomym. Dobra, a teraz przejdźmy do odcinka. Budujemy? Nie wiem. Chwila. Jak uważacie, to jest restauracja czy jakiś bar może? Bo właściwie już nie wiem. XD. Dobra. To jest ostatni dzień z Minecraft kreatywny. Kurczę, teraz znaleźć ten obraz. Dobra, mam. No więc mam nadzieję, że obejrzycie dzisiaj wszystkie filmy, które wypuszczę. I mam nadzieję, że hejterzy ich nie obejrzą. Oj, wygadałem się. Jak zobaczy jeden hejter, powiadomi wszystkich, bo podejrzewam, że jeden z moich subskrybentów to jest hejter. Niestety. I powiadamia swoich innych i mnie atakują. Pewnie tego nie zauważycie, ale to jest właśnie za pomocą łapek mnie oni to mi męczą kanał. To stąd taka liczba na przykład. Nie wiadomo skąd, pod dobrymi filmami.
A zresztą bym radził wam też czegoś takiego nie robić, bo to chuligaństwo jest. Ale ludzie nie lubią chuligaństwa. I to bardzo. A właśnie, pod koniec tego miesiąca będzie nowa mapa w Among Us, The Airship, na którą wszyscy wyczekują prawie już ponad pół roku. XD. Nie, albo 4 miesiące, o. No ale i tak to jest prawie już pół roku. What? Aha, dobra. Znowu spieprzyłem. Sorry. Sorry za to, że tak powiedziałem. Przepraszam. Nie chciałem tak powiedzieć. Ale znowu. A że nie mam teraz takich programów, żeby po prostu zmienić sobie dźwięk. Na podmienianie dźwięków. Kurde. O, a miód może być użyty jako taki olej. Zobaczcie. Dobra, i tu jeszcze jakieś jedzenie. Teraz. No i może coś na blacie tutaj. Oj, pokrojone ciasto. To będzie dobrze wyglądało.
A w ogóle niedługo wystartuje kolejna seria, która będzie właśnie miała pokazywać, jak się właśnie buduje na przykład jakieś fajne ozdoby do Minecrafta. I też mam nadzieję, że uda mi się stworzyć dodatkowy kanał właśnie Plus. Pitr80 Plus będzie się nazywał. O kurde. I Iris wraca. Ej, ale to jest śmieszne. 5 kwietnia Iris zaczyna kanałem. Z kanałem. 6 kwietnia Roxanne znowu zaczyna ze swoim też kanałem. Po długiej przerwie. Ponad roku chyba. Nie wiem, roku, pół roku, 2 lat. Nie wiem. Sam nie pamiętam daty. Siema Iris!
No hej, hej.
Nie wiem, czy słyszycie.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale jestem.
Teraz na pewno cię słychać. Słuchaj Iris, możesz się pojawić na jednym odcinku z Minecraft?
Nie wiem, bo chcę zorganizować imprezę w domu.
Łocie panie. Słyszycie? Będzie impreza u nas w domu ekipy. Ale nie pokażemy domu ekipy. XD. Bo nie mamy. Mamy normalny dom. <laughs> Mieszkanie.
Aha.
Mieszkanie ekipy!
Mieszkanie ekipy to normalny dom. Jest.
A się. W grudniu będzie dopiero dom ekipy. W grudniu albo w przyszłym roku.
Patelnią.
O co jej chodzi z tą patelnią? Przecież akurat robię restaurację. Czy tam bar. A w barze zawsze jest patelnia. <laughs> Dobra, nieważne, takie żarty. Stroje z Iris. XD. Makuma Matata. O, hurra, skończyliśmy. A więc można otworzyć. Ej, dlaczego one wypadają? To jakiś błąd. Na pewno bardzo duży błąd. Jo!
A jeszcze mam pomidorki do
Trzeci sezon ekipy. Dobra, to nie tak, że mam puszczoną piosenkę trzeci sezon ekipa. Tylko sobie przypominam, tak. A dobra, musimy kończyć i od razu nagrywam kolejny odcinek. Pa.